W przyszłości ludzie będą chodzić na koncerty zmarłych, nieżyjących już gwiazd typu Elvis Presley czy na przykład Michael Jackson. A mało tego, według Jasnowidza Jackowskiego będą powstawać utwory muzyczne tworzone przez artystów, którzy już dawno nie żyją. To już się po prostu po części nawet realizuje. No właśnie, dzisiaj na temat szokującej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej, można powiedzieć, branży muzycznej, przyszłości, tego, co nas czeka. Część z tych rzeczy już się praktycznie realizuje na naszych oczach. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, tego, co nas czeka w przyszłości. No pewne rzeczy nawet już mają miejsce, może one nie mają miejsca na masową skalę, ale już na przykład były pierwsze próby. I tutaj jasnowidz Jackowski mówi tak, że przyszłość będzie rewolucyjna, zupełnie inna niż to miało miejsce dotychczas. No, oczywiście tutaj analizujemy to pod kątem muzyki, branży muzycznej, czy filmowej, czy koncertów, tak? I tutaj w oparciu też o sztuczną inteligencję, że ta sztuczna inteligencja będzie na tyle rozwinięta. Tu jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że ostatnio natrafił praktycznie na taką firmę, która, chyba to jest firma po prostu w Stanach Zjednoczonych, gdzieś jakaś zagraniczna, która w oparciu o filmiki z zmarłym człowiekiem, tak, na przykład jakaś osoba zmarła, no ale pozostawiła po sobie mnóstwo jakichś tam filmików, tak, nawet tutaj nie mówię profesjonalnych, tylko jakichś na przykład domowych nagrań i tak dalej. Ta filmika praktycznie ożywia niejako tego zmarłego, w sensie takim oczywiście wizualnym, a tak, artystycznym, wizualnym wideo, nie w sensie fizycznym, tak, no bo ten człowiek już nie żyje, został pochowany. No i na przykład taka osoba może nagrać jakiś filmik, tak, czyli tam się ruszają usta, oczy, mimika twarzy i tak dalej. Czy na przykład taka osoba, czy można po prostu prowadzić jakąś, może jakiś nagrać filmik, wideo, czy jakieś po prostu życzenia, na przykład na święta, czy jakieś po prostu parę słów powiedzieć. Co niewątpliwie, no, jest szokujące, tak? Oczywiście dla nas może to się z jednej strony wydawać abstrakcyjne, z drugiej strony po co tak naprawdę, tak? Natomiast wyobraźmy sobie taką sytuację, gdybyśmy na przykład mogli ożywić, i po części już można zrobić to, tak, naszych pradziadków. Nasi na przykład pradziadkowie z obrazka jakiegoś czarno-białego przemawiają do nas, tak, widzimy, no oczywiście w formie już cyfrowej na komputerze, że na przykład wypowiadają jakieś słowa. Czy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, tak, no bo wyobrażamy sobie naszych przodków na podstawie zdjęć. No tutaj na przykład, załóżmy, że po prostu jest małżeństwo, przykładowo kobieta po prostu tak żyje, mężczyzna zmarł, mąż jej po prostu odczuwa ogromną cierpienie, ból, no i na przykład mają miejsce święta, No i zwraca się do tej firmy, przekazuje tam filmiki, na przykład ten mężczyzna, tak, ta firma po prostu na podstawie tych filmików, sztuczna inteligencja przesyła jakieś na przykład życzenia dla tej kobiety, czy jakieś pozdrowienia, czy na przykład być może wyszkolą tak tą sztuczną inteligencję, że będzie można prowadzić jakieś podstawowe konwersacje, rozmowy, tak, na temat może nie jakieś głębsze, ale na przykład na temat dnia codziennego, jaka pogoda, jaka sytuacja i tak dalej. No więc tutaj według Jasnowidza Jackowskiego, według Jasnowidza przyszłość jest taka, że będą koncerty osób, które już nie żyją. Tak, oczywiście to już po części się realizuje, tak? Takim przykładem są tutaj koncerty, jeśli chodzi o na przykład jeśli chodzi po prostu tutaj o z użyciem hologramu, tak? Natomiast tutaj Jasnowidz Jackowski mówi inaczej, tak, że po prostu te koncerty przyszłości będziemy mogli po prostu chodzić na koncerty osób, które już nie żyją, na przykład Elvisa Presleya, czy Tupaka, czy Michaela Jacksona. No tutaj ta sztuczna inteligencja może być bardziej rozwinięta, tak, to nie tylko kwestia hologramu, ale właśnie bardziej po prostu ta sztuczna inteligencja będzie rozwinięta. No i kolejna sprawa, że będą powstawać nowe utwory, które będą stworzone przez gwiazdy, które już nie żyją. Muszę powiedzieć, że to już ma miejsce, nie wiem, czy na tyle interesuje się Jasnowidz Jackowski, orientuje się w tej sprawie. Słynnym takim przykładem w współczesnych czasach, może wiele osób nie kojarzy, bo się tym nie interesuje, tak? Natomiast jest to taki przykład znany też z rynku tutaj polskiego. Powstał taki utwór dwóch raperów, dwóch hip-hopowców, jeden z Poznania, drugi z Warszawy, a więc Tede i Peja. Peja z Poznania, Tede z Warszawy. Co prawda oni ze sobą nie przepadają, a nawet bym powiedział, że po prostu bardzo się delikatnie rzecz ujmując nie lubią. I tam powstał utwór, w którym oni się godzą, tak, jeden śpiewa zwrotkę, drugi śpiewa zwrotkę. No i dla ludzi było to szokujące, żeby oni w ogóle byli w takim utworze, żeby po prostu te dwie zwaśnione strony przekonać, żeby mogły zaśpiewać w tym nowym utworze. No a to powstało właśnie dzięki sztucznej inteligencji, tak? Ktoś właśnie stworzył taki tekst, następnie sztuczna inteligencja na bazie głosów tych właśnie ludzi zaśpiewała. Co prawda czasami tam można wyczuć jakby fałszerstwa czy odstępstwa, ale co do zasady bardzo są podobne po prostu te głosy. No i tak samo na przykład może być teraz w kontekście, tak, no jest taka słynna grupa, jak się nazywa, ta słynna po prostu grupa muzyczna, co te kobiety tam i mężczyźni są po prostu pokłóceni od lat ze Szwecji. No wypadło mi praktycznie tutaj ta nazwa tej grupy. No oni też praktycznie oni są skłóceni, ABBA, tak? ABBA, o właśnie. Oni mają mnóstwo przebojów, tak, praktycznie, które można usłyszeć i w radiu, gdzieś na jakichś zabawach i to.
Więc, no, ale ta grupa już nie koncertuje ze sobą od lat, oni tam są śmiertelnie pokłóceni, nawet jakieś tam gigantyczne pieniądze ich nie skłoniły do tego, żeby wrócili na scenę, żeby mogli razem zaśpiewać. No i właśnie, być może powstanie właśnie utwór, jeśli chodzi o tą Abbę, tak, w oparciu o sztuczną inteligencję, no bo ci ludzie już też po prostu są starszymi ludźmi, głos ich się zmienił. Więc tutaj przemysł muzyczny, branża muzyczna będzie zupełnie inaczej wyglądać niż to miało miejsce wcześniej. Może bardziej jeśli chodzi o kwestię doznania, bo też trzeba pamiętać, że ludzie idą na jakąś osobowość, tak? To też jest bardzo ważne. Ja nigdy nie zgadzam się z takim twierdzeniem, że produkt, wszystko można stworzyć jako produkt, tak? Produkt można stworzyć rzeczywiście, czekoladę, nie wiem, jakieś po prostu tutaj klocki hamulcowe do samochodu, natomiast nie wszystko jest produktem. Jeżeli jest też artysta, to ludzie chcą po prostu tak przyjść na tego artystę, nie tylko na to, jaką tworzy muzykę, ale też dla tego artysta. Natomiast czasami chcą autograf, no, często tak, chcą zdjęcie, chcą po prostu jakiejś reakcji tutaj, żeby była z interakcji z tym tłumem, więc no takie tylko puszczenie praktycznie, no to tak jakby z otworzenia nie da tego efektu, tak, tutaj też musi taka być więź, relacja pomiędzy właśnie artystą, twórcą a widownią. Natomiast tutaj właśnie Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że pogubimy się w naszym porządku świata, że to wszystko doprowadzi do tego, że pogubimy się w naszym nowym porządku świata. Znaczy tak, powiem w ten sposób, na pewno to wykorzystają te największe wytwórnie muzyczne, które tworzą muzykę, które produkują do różnych rodzajów współpracy, kolaboracji, które mogą być zaskakujące. I też będą pewnie sprawdzać, na ile one mają wzięcie, tak, na ile po prostu stają się popularne, ale ja bym też nie mówił, że to całkowicie jakby zdominuje rynek, że to po prostu jakby sztuczna inteligencja tutaj zastąpi twórców, tak, jeśli chodzi o muzykę, zwłaszcza że ci artyści dzisiaj no, w dużej mierze zarabiają, jeśli chodzi o koncerty, tak. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, to wszystko dzisiaj pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.